No, co to jest to?
Klej jakiś pieprzony chyba to jest. Ale to Piotrek trzeba to zedrzeć, przecież to jest przezroczyste jakieś. Tu jest jakaś folia na tym ochronna.
A gdzie folia na tym jest?
No pewnie, że tak.
Na tym może jakąś folię jeszcze ochronną?
Aha, to pod spod... To co to jest?
Ten eksperyment na
Jak ładnie to teraz to jest. W końcu to sklep jest teraz.
Co wynosimy? Męskie rzeczy.
Dzisiaj Piotr same męskie rzeczy wynosi.
Wkrętarkę bierzemy, otwornicę, catering, keto.
I co jeszcze?
I śmieci jeszcze idziemy wywalić.
Co jeszcze wynosisz?
Śmieci!
To psychol, a nie mężczyzna. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w filmie, w ketologu z przygotowań, ale jest to też ten cykl, w którym wszystko będzie najgorzej, tak? Ponieważ kocur jest najmniejszy. Kocur jest w ogóle, wygląda beznadziejnie, tak? Już się nie chce dbać na tej kaloryce o siebie, bo jak Wam zaraz pokażę, w studiu sprawdzałem poziom tkanki tłuszczowej i na ten moment jest 5%. Więc no, dużo chodzę, mało jem, ćwiczę se codziennie i drodzy Państwo, już nie chce mi się <laughs> dbać o siebie. To jest ten poziom, że jak nie muszę ruszać ręką, to nie ruszam nią, nie? Dlatego dzisiaj możecie mówić, o jaki kocur mały, by kiedyś byłeś większy, nie? Czego tak zmalałeś teraz? To jest ten film, to jest dla Was, bo już na przykład w niedzielę, czyli za 2 dni, będzie już ten kocur taki większy i strasznie docięty. Bo co? Będę robił oczywiście ładowanie tłuszczem. To wygląda tak, że ja już myślę tylko o jedzeniu w ogóle, nie? Już ślinotok od razu na to ładowanie tłuszczem, ale co? Za 2-3 dni będzie kocur ze 3 kilo pewnie cięższy, to zobaczycie też, jak to wyszło. Na Instagramie wam już mówiłem, jakie są moje plany i jednak zadebiutuję, jeśli uda mi się zarejestrować. Teraz, jeśli się zarejestrowałem, to potwierdzam, jeśli nie, to nie potwierdzam, ale jeśli uda mi się zarejestrować w niedzielę, to mój debiut kulturystyczny będziecie mogli zobaczyć 24 sierpnia jednak w Federacji WNBF jako pierwszy start tam właśnie będę miał. Natomiast dalej to zobaczymy, co będzie, jaki wynik, czy w ogóle jest sens się pokazywać na scenie dalej, <laughs> czy zakończyć karierę i po prostu ćwiczyć dla siebie. Ale myślę, że będzie fajnie, będzie fajna przygoda, taka motywacyjna i po co przede wszystkim startuję? Po to, żeby też trochę udowodnić ludziom, którzy no nie mogą korzystać z wysokich węglowodanów, którzy mają, dajmy na to, jakąś nietolerancję, którzy, dajmy na to, nie tolerują zbyt dobrze węgli, żeby pokazać, że wy też możecie spełniać swoje marzenia, że też możecie zawodniczyć na wysokim poziomie. A teraz idziemy na trening, już ostatni przed jedzeniem. Mówili, że dieta keto syci, ale to nieprawda. Powiem wam, że jak jest 100 gramów tłuszczu tylko już, to głodny się człowiek robi. No niestety, zawody wiążą się z głodem już.
Ale do 5%.
Do 5% tkanki tłuszczowej syci, potem już nie. Ale gdybym tak szczerze miał powiedzieć, to czuję się świetnie dzisiaj. Miałem gorsze okresy, nawet jak było więcej kalorii. Dzisiaj jakąś taką euforię złapałem, że to już takie, wiesz, chyba dobre jest, organizm se powiedział.
Zobojętnienie, wiesz?
I tak zdechnę zaraz, to jeszcze się poruszam.
To już taki śmiech przez łzy trochę.
Życie jest trudne, dopóki nie stanie się łatwe. Z siłownią to samo jest. O, jest, dobra.
Ostrości nie mam, wiesz? Coś zasrało mi ostrość.
Bo ja coś dzisiaj przestawiałem. Witam serdecznie. Dziś będziemy zaczynać od treningu klatki.
Ale Rafał, ostrzygłbyś. Nie, przestań, daj spokój. Wyglądasz jak jakiś taki zaniedbany żul przyszedł, czy co, ćwiczyć.
No to wiem, chłopie, ale to... Ostrzygę się, ale akurat będzie okazja, bo niedługo ruszamy z tym mięsem, co wam obiecaliśmy, czyli będziemy normalne mięso z krów wypasanych na trawie wysyłać. No to muszę ładnie wyglądać, żeby sobie zdjęcie z krowami zrobić, nie? To wtedy się ostrzygę, Piotrek.
Żebyś gorzej od tych krów nie wypadł właśnie.
A dzisiaj to już wiesz, tak nagrywaj gdzieś bokiem, może o tak dotąd, co, żeby nie było widać. A dobra, zresztą niech widzą.
Albo krowę tylko nagrał.
Niech widzą, jak wyglądają przygotowania. To się nie chce naprawdę <laughs> potem strzyc. Ale drodzy Państwo, dobra, zaczynamy dzisiaj od klatki. Jakieś ćwiczenia sobie poszukamy, może
O, może to, co stoisz tutaj akurat, o.
to, powiem Ci, Piotrek, że coś jest chyba nie tak, bo trochę zbyt podekscytowany jestem i za dużo energii mam jak na 5%, bo czuję się lepiej niż z 2 tygodnie temu, jak było więcej kalorii i wyższy poziom tkanki tłuszczowej. Boję się, Piotrek, że to może być taki ostatni podryg już organizmu, że a dobra, niech się nacieszy, zaraz i tak umrze.
To jest ten taki ruch przedśmiertny czasami. Z komentarzem jakimś, tak powolutku sobie zrobię.
Za darmo nie ma niczego, więc tylko ciężka praca pieprzona, bo inaczej przegram. Ktoś zapyta, co dzisiaj jadłem.
Co?
Nic. Nic nie jadłem dzisiaj.
Wyobraź sobie, że jesteś wioślarzem takim i płyniesz gdzieś
Ale pieprzony chyba w gnoju płynę, a nie w wodzie.
na olimpiadzie.
Tyle, koniec. Nawet nie ruszę z tej mety pieprzonej, ale ciężkie zawody, szlak trafi. Piotera nie nagrywam. To nie tak, że on nie ćwiczy na przykład, tylko dlatego, że jest większy teraz ode mnie. Po prostu dlatego go nie nagrywam.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight if you touch my steed. Niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive. Never gonna stop till I see the big man's on black.
Hop on the front door, it's like midnight, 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 midnight.
O, suko, suko.
Don't lose your grip, cause you might, you might, you might, you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switch.
Co ty, Rafał, w ogóle tak dużo cyframi ostatnio rzucasz?
No.
5% ogólnie to jest dużo czy mało?
<laughs> Zależy gdzie, Piotrek. Zależy gdzie.
A jakbyś miał na przykład 5% szansy na udany podryw, to jest dużo czy mało?
Szkoda zaczynać. Jakby było 5%, to po co się kompromitować w ogóle?
Bro like that, and we're back to the base.
Back to the base.
Back, back to the base. How I can never act. Been tryna stack up racks on racks. Boys in the back wearing all black, staying on track. Better chef so you can, and that's on me. Out here getting this beer, if you work for the devil, better retreat. Coming too icy, coming too clean, could never move shady, ain't no fiend.
Shotgun, London, what's the outcome? You know, I'm a madman, just can't stick to the program. Raise up the
Koniec, drodzy Państwo, treningu, klata, plecy skończone, ale powiem Wam, że tak jak rozbuchany byłem na początku, tak teraz to już koniec energii totalnie. Idę jeść.
Back, back to the base.
Opa. I elegancko jeszcze 30 stopni do tego. Nie mogę już z tymi włosami, idę do fryzjera, nie nagrywam tego. Dzięki wielkie, do następnego odcinka.
O, uspokoił się.
Obserwujcie mnie, drodzy Państwo, bo warto, jeśli na przykład nie macie motywacji i ciągle wierzycie w to, że bez węglowodanów to się nie da nic zrobić, ruszyć palcem i tak dalej. Dla ludzi takich jak ja, co węglowodany im życie zniszczyły. Nie mówię, że każdemu zniszczą, bo pewnie nie, ale już 40% 30-latków ma niestety insulinooporność i to będzie coraz gorzej. Nieoficjalne statystyki mówią, że każdy już prawie ma 90% w jakimś tam stopniu, więc to tylko jest kwestia czasu, kiedy to będzie stan przedcukrzycowy. Niemniej, drodzy Państwo, tak jak ja po prostu, mi węgiel, o, tutaj wyświetlam, tak i tak wyglądałem na węglach, bo się posłuchałem po prostu w gazetkach profesjonalnych kulturystów z lat 90., tam Ronnie Coleman mówił, że 7 posiłków trzeba wstawać w nocy i jeść, nie? No to doprowadziło mnie do tego właśnie, dlatego sami wszystko sprawdzajcie, póki macie siłę, bo później na starość się nie będzie chciało. Ja widzę po sobie, że już mi się coraz bardziej nie chce różnych rzeczy robić, a udowadniać to już w ogóle. Więc zróbcie se sami dla siebie przysługę, posprawdzajcie sobie to wszystko na sobie i będziecie wiedzieć, no czemu nie sprawdzić sobie diety keto na przykład przez pół roku, jak się zachowa organizm, jeśli na przykład trapią cię takie problemy, jak ja miałem, czyli właśnie stany zapalne skóry tak podłe, że nie można się po prostu poznać w lustrze, wyglądasz jak trendowaty, albo jakaś otyłość taka chamska i po każdym posiłku po prostu senność, nie chce się nic zrobić. No teraz,
No żeby tylko to, a stany lękowe jakie miałeś jeszcze, jak się budziłeś w nocy, zaparcia, impotencja, chłopie.
no jak Piotr przychodził, Rafał, co się dzieje, Rafał? Jezu, łóżko zesrane. <laughs>
Wczoraj było tylko łamane, a teraz...
Tak było, nie no, trochę koloryzowane oczywiście z tym sraniem i laniem, ale to kto wie, co się u ludzi niektórych dzieje.
Więc drodzy Państwo, sprawdzajcie wszystko, bo nie ma co przeżywać swojego życia w sposób niesatysfakcjonujący, jeśli coś jest nie tak, bo ktoś tak powiedział, to ja mam tak żyć. Ja se zrobiłem po swojemu życie i naprawdę fajnie.
Albo inaczej, albo tak powinno być.
Tak, albo tak powinno być, to po co to zmieniasz, nie?
Bo tak się powinno odżywiać, prawda?
Tak, bo tak się powinno odżywiać. Ja się odżywiam zupełnie inaczej już 10 lat, a 7 lat pokazuję to na YouTubie i mam nadzieję, że teraz też zmotywuję wielu ludzi, którzy też nie mogą nawet się odżywiać inaczej, do sportu i zadbania dodatkowo o siebie, bo da się, drodzy Państwo. Koniec. Koniec.
Koniec!
Koniec. Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi.diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!